Jutro po południu na rynku głównym zaplanowano pokaz tańców polskich i musztry paradnej, a na małym rynku lekcje śpiewania piosenek patriotycznych. Pieśni patriotyczne zaśpiewają też reporterzy kroniki. Tegoroczna lekcja to nie tylko śpiewy i dobra zabawa, bo organizatorzy będą zachęcać do wyrażenia patriotyzmu, walcząc z bazgrołami w mieście. Pogromcy Bazgrołów wypowiadają wojnę graficiarzom. I to nie byle jak. Już udało się zebrać kilkadziesiąt litrów farby i zamalować napisy między innymi na osiedlu Stoki. Kolejne starcie wkrótce. Pogromcy zachęcają krakowian do wspólnego czyszczenia miasta. Bo patriotyzm to także dbanie o nie. Dodatkową okazją, by go zamanifestować, będzie jutrzejsza lekcja śpiewania.
Pomyślałem sobie, że warto byłoby do śpiewnika dołączyć taką kartkę, takie, taką informację, że oto powstaje grono pogromców Bazgrołów i to będą osoby, które no, kiedyś przydadzą się nam do właśnie likwidacji tych napisów poprzez to, że zostaną przez nas wyposażone w wałki, farby, stroje ochronne.
Kto nie chce czekać do lekcji, już teraz może wejść na stronę internetową pogromcy bazgrołów kropka com i zarejestrować się jako pogromca. Do siedziby Biblioteki Polskiej Piosenki przy ulicy Świętego Wawrzyńca już można zwozić farby.